Cześć, z tej strony Paweł i Roxana z kanału Ciap Ciap Ciap. Dziś zaprezentujemy Wam grę o nazwie Supermarket Together. Jest to gra, w której nasze marzenie o pracy w lokalnym sklepie u pani Halinki na osiedlu w końcu może stać się rzeczywistością. Zapraszamy na film.
Life is a mystery. Everyone must stand alone.
To nie trailer Together Poola, zły filmik. To jeszcze raz. Dzięki demokratycznym i sprawiedliwym wyborom przeprowadzonym przez liczną grupę studentów z kierunku produkcji, nasz wzrok został skierowany w stronę tytułu z gatunku gier symulator o jakże zachęcającej i oryginalnej nazwie Supermarket Together. Gra ta jest od studia Dead Devs Tells No Lies. Nazwa studia jest zdecydowanie lepsza. Zapytacie, ale co jest złego w tym tytule? Przecież wszystko się zgadza. Symulator, razem można grać, supermarket. Ano to, że na Steam można znaleźć podobną grę, z tą różnicą, że tamta nazywa się Supermarket Simulator. Całkiem podobnie, nie? A i kosztuje 60 zł, dlatego my skupimy się na naszej darmowej wersji, która w zasadzie polega na tym samym. Otwieramy nasz sklep, urządzamy go, kupujemy produkty, układamy je na półki i zaczynamy pracę, by rozwinąć naszą działalność. Dlatego jeśli planujecie otworzyć niedługo 158. żabkę na waszym osiedlu, to ta gra to idealny wybór, by zobaczyć, jak to wygląda i przygotować się do całego procesu otwarcia waszego ulubionego i wymarzonego sklepu.
Fajerwerków na starcie nie mamy. Klasyczne menu, w którym możemy rozpocząć naszą grę i zmienić podstawowe ustawienia sterowania czy grafiki. Oprócz tego, jeśli jesteśmy w trakcie nauki jakiegoś języka, to bez problemu możemy przyswajać wiedzę w innej wersji językowej. Mamy dużo opcji, od Chin aż po Czechy, więc każdy znajdzie coś dla siebie. No i oczywiście jest też wersja polska. Rozpoczęcie gry to banalna sprawa. Wystarczy wybrać nazwę naszego sklepu, jakiś cwelownia market czy coś takiego. Poziom trudności. I co ciekawe, mamy ich aż 10, a różnica jest taka, że im wyższy poziom trudności, tym więcej złodziei w sklepie. Gdzie 0 to jest poziom, na którym nie doświadczymy kradzieży w ogóle. I to tyle, możemy otwierać!
What the fuck is this piece of shit?
A w sumie to nie do końca, bo do otwarcia jest jeszcze chwila. Nie od razu Rzym zbudowano i nie od razu Kołchoz Express otworzono, tak się nazywa nasz sklep. W prawym górnym rogu gra prowadzi nas za rączkę, instruując, co musimy zrobić, zanim w ogóle przyjmiemy naszego pierwszego klienta. Nasz sklep prawdopodobnie mieści się w wielkim amerykańskim mieście, zgaduję, że Nowym Jorku.
Good morning, New Yorkers. Looking for another beautiful day here in
Minus jest taki, że nie można sobie tego miasta pozwiedzać, bo obszar gry kończy się w zasadzie na obszarze sklepu. Gramy tutaj Mirosławem, a przynajmniej ja i Paweł, bo jest opcja zmienienia sobie płci, ale mi nie działało, więc oboje byliśmy identycznymi braćmi Mirosławami. Zaczynamy z 5000 dolarów na koncie, które trzeba przeznaczyć nie tylko na zamówienie naszych produktów do sklepu, ale również jego wystrój, potrzebne do funkcjonowania półki, lodówki, kasy.
Ale mogą to być również dekoracje dla naszego sklepu, których jest wiele, jednak nie jest to najlepszy pomysł na start. Stracimy na tym dużo pieniędzy, które mogą być bardzo potrzebne, zwłaszcza na początku, żeby w ogóle zacząć nasze funkcjonowanie i przyjmowanie klientów. Wybór mamy szeroki, ale musimy też zwrócić naszą uwagę na to, że niektóre pozycje zużywają prąd, który również musimy sobie później wliczyć do naszych wydatków na koniec dnia. Ale przecież kto by nie chciał sobie postawić lokomotywy albo fajnego renifera w sklepie, prawda? Od otwarcia dzieli nas już niewiele w zasadzie. Zostało tylko zatowarować nasz sklep odpowiednimi artykułami. Na samym starcie nie mamy ich za wiele, no ale jakoś żyć trzeba, także uzupełniamy nasze półki tym, co mamy, ustawiamy ceny i przygotowujemy się do początku. Podążając bez namysłu za instrukcjami, tak jak armia niemiecka podążała w głąb Rosji podczas zimy w 1942 roku, dojdziemy do momentu, w którym możemy wcisnąć magiczny guziczek otwarcia naszego sklepu i w pełni rozpoczęcia sklepowego doświadczenia.
Nowojorscy klienci bywają wybredni, dlatego należy zapewnić im jak najlepiej dotowarowany sklep, niskie ceny i stały dostęp do coli. Zadowolony klient to dla nas priorytet, nawet jeśli mamy stać 14 godzin bez przerwy na kasie, zarabiając grosze. Gra w doskonały sposób pokazuje realia właściciela żabki, doprowadzając do załamania nerwowego i ciągłego bycia na minusie na koniec dnia. Praca na kasie wcale nie jest łatwa. Należy uważać podczas wydawania pieniędzy, ponieważ gra pozwala na wydanie 50 dolarów więcej klientowi, ale nie można mu być winnym grosika.
I was the knight in shining armor in your movie.
Mamy do dyspozycji miotłę, która w zamyśle miała chyba służyć do sprzątania, ale używa się jej do bicia. Do bicia Pawła i teoretycznie można także bić złodziei, jeśli się ich złapie.
Akurat miotłę to powinno się używać na innej osobie. Takiej, co na kasie wydaje 10 dolarów za dużo, przez co ciągle byliśmy stratni. Tylko dlatego, że sobie testowała, czy na pewno można wydać więcej. Tak! Można! Sporo zależy od tego, jakie ceny ustawimy i jakie zatowarowanie będziemy mieli w sklepie, bo oczywiście wiadomo, im większa sprzedaż, tym większy zysk, a im większy zysk, tym nasze możliwości rozwoju znacznie się poszerzają. Dzięki czemu możemy nie tylko jeszcze więcej zarabiać, no ale również znacznie lepiej bawić się podczas grania, co zapewnia nam niezapomniane chwile przeżyte w naszym sklepie.
Stay with me. 真夜中のドアを叩き。
Gra posiada dodatkowe DLC o nazwie Cool Pack, które wzbogaca rozgrywkę o elementy kosmetyczne i obszar poszerzony o pokój dla fajnych ludzi, którymi nie jesteśmy.
Every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you.
Mamy w nim takie rzeczy jak emotki czy ponad 100 czapek. Jestem ciekawa, czy jest czapka imitująca fryzurę Mikołaja Borowca. Na pewno mniejszy opór aerodynamiczny pomógłby w szybszym bieganiu po zamówione towary.
W grze znajduje się również kilka ciekawostek w postaci nawiązań do popkultury. Może zastanawialiście się kiedyś, co wam wyjdzie z połączenia szeregowca Ryana i minionków? Ano właśnie coś takiego. Wyświetlają się tutaj różne billboardy mniej lub bardziej nawiązujące do czegoś. Jest też na przykład Jurassic Park, a właściwie to Sparky World.
What the hell?
Gra zgarnęła na Steam bardzo dobre opinie i wiele osób ją poleca. A w recenzjach możemy przeczytać takie rzeczy jak: bardzo fajna gra. Grając w nią czuję się jak członek ZOMO, bijąc ludzi, mimo tego, że nic mi nie zrobili. Super gra dla początkujących humanistów. Można poćwiczyć pracę w przyszłym zawodzie. Nie znalazłem tego. Jogurt waniliowy. Spoko gra. Fajna opcja walnięcie miotłą każdego. Lubię, jak ludzie cierpią. Wszyscy złodzieje, jakich na razie spotkałem, byli czarnoskórzy. 10 na 10. Na ocenę, jak widać, przede wszystkim ma wpływ miotła, która jest uwielbiana przez graczy i Roxanę, ale na pewno również cena, ale nie DLC. Chociaż dla osób, które supermarket wciągną na dłużej, myślę, że to nie jest problem wydać 23 zł, by cieszyć się dodatkowym contentem.
Do plusów tej gry zaliczyć można uczciwą cenę. Gra wciąga wraz z dokonywanym postępem, jest łatwa, zwłaszcza jak się gra w większym gronie. Za sklepem siedzi kotek, którego można głaskać.
And something bad is about to happen to me.
I co najważniejsze, można bić ludzi. Komunikaty i instrukcje są według mnie mało czytelne. Często zdarza się tak, że nie wiedziałam, co kliknąć, aby odłożyć na miejsce miotłę lub wyjść z ekranu kupowania. Twórcy mogliby poprawić to, powiększając czcionki. Gra jest o wiele łatwiejsza, gdy gra się w nią w kilka osób. Według nas minimalna liczba graczy pozwalająca na zachowanie zasad BHP i zapewnienie pracownikom należnym im przerw w pracy to minimum 3 osoby. Tym sposobem gra zmusza nas do wspólnego grania ze znajomymi, zniechęcając do cieszenia się rozgrywką w samotności.
Podsumowując naszą recenzję, gra została ciepło przyjęta przez społeczność graczy, jak i również przeze mnie i Roxanę. Mimo wyraźnego gratyfikowania nas za rozgrywkę w szerszym gronie osób, nadal możemy się dobrze bawić, nawet jeżeli nie mamy znajomych. Elementy awansów i wyraźnego robienia progresu w postaci upiększania naszego sklepu o kolejne półki powodują, że wcale nie chcemy zamykać naszego biznesu po 5 minutach od otwarcia i jesteśmy gotowi wciągnąć się w rozgrywkę na długie godziny dobrej zabawy. Uznaliśmy, że nasza ocena wyniesie bardzo solidne 7 na 10. Księżyc już wyszedł, więc klienci opuścili sklep po chwili. Pora się stąd zmywać, żebyśmy jutro rano nasz kołchoz otworzyli. Kartony posprzątane, towary na półkach wyłożone, Roxana już zamknęła, za ten dzień nie miała zapłacone. W ostatniej chwili jakaś postać zza rogu wychodzi. To pan Murzyn przyszedł nas okraść. Za późno pan przychodzi. Dostał od Roxany miotłą ciosa w ten cymbał głupi. Panie Murzynie, już zamknięte, niech pan jutro wróci. Miłego wieczoru lub też dnia, w zależności kiedy to oglądacie. I do zobaczenia.
When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power.